Międzynarodowa Federacja Motorowodna w tym roku przyznała nam jednak mimo wszystko wisienkę na torcie, bo spotkać te dwie klasy na Mistrzostwach Europy, nie mówię oczywiście o Hydro GP, to jest naprawdę nie lada gratka.
Pierwsze dwa biegi skończyłem na drugim miejscu. Wyścigi generalnie rozpoczęte dobrze. Mam nadzieję, że jutro przynajmniej tak się uda to doprowadzić do końca.
No, w pierwszym wyścigu byłem trzeci, w drugim byłem czwarty. Ciężko mi tam było się bronić przed zawodnikiem, który mnie atakował, to był Attila Hawasz, wielokrotny mistrz świata i Europy, chyba najbardziej utytułowany zawodnik w tej klasie. Więc no, nie było łatwo, on był zdecydowanie ode mnie szybszy, ja miałem trochę lepszą dynamikę, lepszy start, ale no, był po prostu szybszy, był lepszy, wyprzedził mnie.
Serce z dumy wyskakuje z klatki piersiowej, ponieważ po pierwszym biegu praktycznie mieliśmy drugie i trzecie miejsce. Teraz Czarkowi może troszkę gorzej poszło, ale z Czarkiem znamy się już kilkadziesiąt lat i Czarek to jest człowiek, który nie odpuści, on tu będzie walczył, oni to będą jeszcze ustawiać, kombinować i myślę, że jutro jeszcze Czarek pokaże pazur.
Czarek generalnie prowadził do pierwszej boi zwrotnej, ma tutaj bardzo, bardzo szybki start. Jest to jego domowy akwen, także zna na pewno wodę, wie jak tutaj się przygotować i nie ukrywam, że bardzo jestem zadowolony, że jako Polak, który dopiero w zasadzie zaczyna przygodę z klasą 500, już zaczyna pokazywać się z przodu stawki.
No, uczymy się bardzo szybko. Mam obecnie dobrych dwóch mechaników, to jest oczywiście Wojciech Jaroch i od niedawna pracuje ze mną Niemiec Kaj Staniek z Berlina, to jest profesjonalista, który prowadzi na co dzień serwis motorowodny, ma bardzo dużą wiedzę, jeździ około 20 lat po zawodach jako mechanik.
Ja bym nawet tego nie nazwał postępem, to jest mega postęp, to jest coś niesamowitego, jeśli spojrzeć na to w kontekście takim, że Czarek dopiero uczestniczy w tej klasie od 2 lat. To, co on zrobił, to jest coś niesamowitego. Naprawdę czapki z głów.
Jak to wszyscy mówią, step by step, nie można od razu rzucić się na głęboką wodę, powoli, powoli i myślę, że za 2-3 sezony będziemy się bić już o najwyższe miejsca.
Troszeczkę nas zawodzi sprzęt. Nie będę ukrywał, że gdzieś mamy jeszcze błąd, który nie pozwala konkurować sprzętowo przynajmniej o tą pierwszą pozycję, bo jednak Giuseppe Rossi jest dużo, dużo szybszy. To nigdy nie podarujemy komuś złota za darmo, że tak powiem. Także na pewno w dniu jutrzejszym będzie jeszcze emocjonująca walka.
W wyścigu trzecim, no jak wiemy, Czarek miał stłuczkę z Attilą Havaszem, co spowodowało przerwanie biegu.
Po prostu ja jechałem swoim torem jazdy, Attila Hawasz był dużo, dużo szybszy ode mnie w tym wyścigu, jechał po zewnętrznej, zamknął mi tor jazdy, nie miałem za bardzo już możliwości co zrobić, tak? No przy okazji takiej podwójnej rolki to się pogięły korbowody, uszkodziła się łódka, uszkodziły się rury wydechowe. No mamy dużo szkód, to jest minimum 2-3 tygodnie pracy. Silnik musi wrócić do Włoch znowu, żeby naprawić ten wał. No to nie jest do zrobienia w ciągu godziny czy dwóch, no to jest kilka tygodni pracy znowu przy sprzęcie.
Praktycznie trzeba wszystko od nowa, całą łódkę rozbebeszyć, od nowa wszystko zamontować, poustawiać. A najgorsze jest to, że można jechać nie popełniając błędu, a ktoś inny w ciebie uderzy, czy to w tył, czy w bok i masz po zawodach, tak praktycznie.
Ja go cały czas widziałem w lusterku, wiedziałem, że on jest dużo szybszy, wiedziałem, że mnie wyprzedzi, że się przed nim nie obronię, więc nawet nie próbowałem mu zajeżdżać, ani próbować jakiś tam innych gierek. Po prostu jeździłem sobie po wewnętrznej, zbliżał się dosłownie z prostej na prostej, widziałem go, że jest coraz bliżej i nie wiem, kompletnie nie rozumiem, dlaczego zrobił taki manewr. No, mógł jechać kawałek dalej prosto i zakręcić mi 10 czy 15 metrów przede mną lub spróbować mnie wyprzedzić na następnej prostej, bo ja tego nie rozumiem kompletnie, to co on tutaj zrobił.
W powtórzonym biegu nam odpadła jedna z łopat śruby. No i niestety musiałem zjechać w połowie wyścigu, ponieważ były na tyle silne uszkodzenia tej śruby, że wiedziałem, że nie dojadę do mety. Wolałem przerwać ten wyścig niż zniszczyć sprzęt i nie wystartować w biegu ostatnim. I liczyłem na to, że w czwartym biegu jeszcze powalczę. No i w czwartym biegu walczyłem, tak? W pewnym momencie w tym biegu byłem mistrzem Europy. Wystarczyło dojechać do mety, zakręcić na ostatniej boi i przekroczyć linię mety.
I have a failure on the engine, it broke it, and we repair, but not enough time for finish to repair. The time between the heat is that, and by the rules, if you are not ready, you have to stay down. I was being very lucky because other two drivers have the same problem.
Niczego dzisiaj nie dało się przewidzieć, wiele niespodziewanych sytuacji, ale jest to taki sport, że do końca zawodów nie możemy przewidywać niczego, dopóki flaga mety nie jest wywieszona i nie przekroczymy jej, no to nie możemy być pewni niczego, tak? To dzisiaj był żywy przykład na to, że sobota nie znaczy tak naprawdę nic, ponieważ wszystko toczy się do ostatniego wyścigu.
When I see that I cannot start in the last heat, for me was everything finished. Maybe third place was okay, podium was okay anyway for me. But okay, lucky helped me, and in the last heat, other driver stopped also, and so it's gone.
Ostatni bieg w 500 to jak na rollercoasterze. To już się wszyscy cieszyliśmy, bo prowadzący stanął.
I made quite good start. I'm leading. Marcin Zieliński was want to catch me, but my pace was there to hold him my back and win the race. But my gearbox broken and I need to retire it.
Za chwilę Marcin, który miał dużą szansę na złoty medal nawet, był pierwszy. Za chwilę zaczął hamować.
The possibility was not for me. For Europe champion was not, but Marcin Zieliński and Erko Abrams have the possibility to Europe Championship win. And last heat was really, really, really hard from Marcin. And yes, but to finish is now for me better.
Zawiodła tym razem jedna ze świec zapłonowych, wyleciała totalnie z silnika i silnik zgasł i nie udało się już niestety nic zrobić. Ale finalnie kończy na pozycji trzeciej. Ważne, że jest jakikolwiek medal w tej chwili. Tak, nie udało się obronić złota niestety, co oczywiście boli, tak? Tym bardziej, że w ostatnim wyścigu czułem w pewnym momencie, że wystarczy przekroczyć linię mety, ale no niestety, tak jak mówię, nie możemy tutaj przewidzieć do samego końca niczego.
Brawa dla mistrzów Europy w klasie O500.